A co to? Kuźwa, co jest? Prąd? Prądu nie ma? Kuźwa, no! Co jest? Muszę zadzwonić do tego mojego pogniecionego umysłowo męża.
No halo Marzenka, co tam?
No cześć, witaj ty mój yy, rycerzyku o miękkim mieczu. Yy, słuchaj, yy, kochane ty moje łyse. Prądu nie ma w chałupie. Nie ma prądu.
Ale jak nie ma prądu? Sprawdzałaś wszędzie? Zobacz w kilku gniazdkach, bo nieraz jest tak, że w jednym nie ma, w in... a gdzieś jest.
Henryk, czy ty robisz ze mnie jakąś nienormalną? Czy myślisz, że ja nie potrafię określić, czy jest prąd, czy go nie ma? O, to, że przez trzynaście lat małżeństwa ja nie potrafię określić, czy ty jesteś normalny, czy nie, to nie znaczy, że to jest to samo z prądem, Henryk. No, no nie ma prądu, no. Sprawdzałam tu i tam, do jednego gniazdka podłączałam, no nie ma prądu, no nie ma, no. A zresztą mówiłam ci, nie głosuj na tą opozycję, bo kto wie, doszli zoba, wygrali i już prądu nie ma w Polsce.
Co ty, Marzena, gadasz za pierdoły, co to ma do tego? Musisz wyjść na dwór i zobaczyć na ten licznik na dworzu, bo może coś tam przeskoczył, yy, bezpiecznik.
No dobra, no Boże święty, jeszcze teraz mi jakieś misje dajesz na dworzu, będę kuźwa. Zimno jeszcze na dwór określaj, jakieś liczniki oglądaj, Boże święty, dobra, no.
Przestań, Marzena, marudzić! Chcesz mieć prąd czy nie? To proszę bardzo, ubieraj się i wyłaź.
Nie marudzę, nie marudzę. Marudzisz to ty całe życie, dziadzie. Dobra, idę już. Henryk, tu jest na tym liczniku? Nie uwierzysz. Na liczniku, na tym nadworzu, bo jestem na dworzu. To jest naklejona taka jakby karteczka czerwona yy, z energetyki, że licznik jest odłączony, bo rachunek niezapłacony. To co, co to znaczy?
No jak co znaczy, że jest niezapłacony, no nie czaisz? A to przelałem ci ostatnio z miesiąc temu pieniądze na, na prąd, to czemu nie zapłaciłaś? Jak to możliwe, że odłączyli?
Nie no, to jakaś jest nieporozumienie, Henryczku, to jest przecież... A, a to, a to to, co wtedy mi przelałeś, to było na rachunek za prąd, tak? Aha!
No tak, na prąd, a na co? Na wycieczkę do Disneylandu? Na co żeś wydała? Powiedz, co żeś kupiła za to?
Nie drzyj mi się, nie drzyj mi się, jestem twoją żoną kochaną, proszę mi się tutaj nie drzeć, tak? No, proszę mieć szacunek do żony. A co mi przysięgałeś przy ołtarzu? No ja po prostu myślałem, że, że to myślałam, że to mi za, przelałeś na jakieś zakupy, kupiłam za to buty. Ja nie wiedziałam, że to jest na rachunek za prąd, chłopie.
Kobito, a ty się zerwałaś z choinki? Przecież zawsze ci od lat przesyłam e, pieniądze na rachunek za prąd, żebyś zapłaciła.
No ja wiem, że zawsze tak robiłeś, ale akurat w tym miesiącu mi się zużyły buty, no i...
Jo, buty ci się zużyły, mózg ci się chyba zużył. Po co ci buty nie... Masz chyba z siedem par.
Nie, takich butów nie miałam, Henryczku. No, te buty były mi niezbędne do tego, żeby twoja żona mogła normalnie funkcjonować i chodzić po dworzu. No.
I co teraz?
No jak co teraz? Będzie trzeba zapłacić rachunek, no. Przyjadę, to zapłacę, już ci nie przeleję ani grosza, sam go zapłacę, jak przyjadę.
Dobrze, dobrze, nie drzyj mi się. Prze- a, halo, halo, zasięg, Henryczku, o, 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 zasięg. Tracę, bo tu na dworze jestem, o, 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 tracę zasięg. A, spadaj ty dziadzie, ty. A, zapomniałam po prostu, no. A zresztą chuj tam, prądu nie ma, ale buty są.